Dobra. Także cześć, witajcie, witam was już w drugim odcinku w serii od zera do milionera, tak sobie tą serię nazwaliśmy. Nie wiem, czy mówiłem w pierwszym odcinku, chyba nie. Jest ze mną jak zawsze sąsiad.
Nie wiem, ale witam. Witam, witam.
No, no i cóż, jaki plan na dzisiaj? Taki plan na dzisiaj, że zajmiemy się orką, no i może siewami, ale wątpię, bo trochę tych pól mamy, a właśnie, nie pokazałem wam, jakie pola mamy. Patrzcie, mamy tak, wejdę tu, ja mam, yy, ty jesteś czerwony, tak?
Mhm.
Ja mam tak, ja mam siedemdziesiąt szóstkę, siedem, sto siedemdziesiąt siódemkę, to co na niebiesko to moje, nie? A sąsiad ma siedemdziesiąt siódemkę, czterdziestkę dwójkę, czterdziestkę jedynkę, czterdziestkę, sto sześćdziesiąt dziewiątkę i sto siedemdziesiąt trójkę, nie? Także w sumie hektarowo to mniej więcej wyjdzie podobnie, nie? Że mamy yy, podobnie, nie?
A, bo ty masz dwa, dwa większe pola, a ja mam po prostu.
Ale tak, a ty masz takie sześć mniejszych, nie?
Mhm.
Także myślę, że tylko coś koło tego tak mniej więcej tak koło, yy, mniej więcej podobnie wyjdzie, nie?
Jak się dorobisz, to sobie kupisz, nie?
Ta, jak się zarobimy, to se...
Mhm.
No. I teraz cóż, no to nie wiem, bierz tego, tego wariata, ja idę po zatorka, też ci tam pomogę w orce, bo najpierw jedziemy, a czekaj, dobra, bo najpierw jedziemy do sąsiada orać. Coś tam prosi mi o pomoc, więc mu pomogę, nie?
Ta, ta.
Ciekawy, czy odpali, bo to w nocy chyba przymrozek był, nie?
Tylko, tylko nie wiem, które pola. Nie wiem, które pola.
Nie wiem, nie wiem. W nocy chyba przymrozek był, więc ciekawe, czy zapali nam to. Z minus pięć było? Chyba ta. Gdzie, gdzie ten pług jest, sąsiedzie?
Jedziemy to koło twojego tutaj jak coś, koło sklepu to siedemdziesiąt siedem na pole. Ja czekam na wyjeździe na ciebie.
Dobra, to czekaj, bo ja nie wiem, gdzie ja pług mam. A tam, za trzydziestką jest.
Za trzydziestką, bierz trzydziecha i dawaj.
Nie, to trzydziechą nie, to jest za torkiem. Trzydziechę muszę przestawić. Tu przestawię. Niech sobie czeka na lepsze czasy. Nie, ta trzydziestka będzie chyba latała z bronami i, i, i do odwozu będzie zboża, nie? Mi się wydaje. Bo tak w sumie do czego ją wykorzystać?
Nie wiem.
No. Dobra. Cofamy pod pług. Zmieści się tu z tą ta kabiną? Chyba ta. Dobra. Kurde, zero stopni na dworzu jest. Ziemia może być przymarznięta, może to ciężko iść czasem. <laughs> Dobra.
O, dobra, zamkniemy bramę, żeby wiecie. Kurde, nowe przyczepy, nowe ten, żeby ktoś nie ukradł, nie? Choć kamery mam w domu, to...
To
<laughs> Ale nie no.
sąsiad już wyjeżdża, to...
Ta. Jak widać, ja mam pługi trójki, on ma pługi czwórki, tak? To są...
To, to...
Ej, ten Zetor jeździ dwadzieścia osiem na godzinę, tyle co trzydziestka. Trzydziestka będzie jak znalazł do odwozu zboża. Chodź się.
Już ktoś mi wjechał na to pole, nie wiem, kto mi tu zaorał.
No patrz jaki ten, jaki los. O, ty górka porządna jest. Tutaj koło sklepu elegancko. Ty, no to ktoś se tutaj... Ja cię. Dobra, opuszczamy.
I to patrz, jak jeszcze zrobił szlaki na środku.
Co zrobił?
No patrz, jak jest wywinięte tutaj. Pługa mu nie szkoda.
No. A, dajcie spokój. <laughs> Dobra, no i tak ta robota wygląda, co by tu jakiś temat może poruszyć? Nie wiem, co by, o czym tu pogadać, żeby tych ludzi nie zanudzić.
Nie wiem, może jakieś maszyny tutaj. Albo ja nie wiem, jakieś plany?
No. Nie wiem, no to i...
Czy, czy, czy ten, czy mamy iść zwierzęta, czy nie? Może.
O właśnie, napiszcie w komentarzach, czy... Czy zrobić zwierzęta, czy, czy nie na, na razie.
Jakby było roz, rozmaicie bardziej, nie? Jakbyś miał zwierzęta.
No. Kurde, jakąś łąkę kupić, jakieś kosiarki, kurde, takie, taką na przykład ty masz w realu, nie? Bo nawet mam moda na...
No.
W ostatniej chwili ja wrzuciłem tą kosiarkę do, do, na tego pendrive'a, żeby sobie takie same mody ten. Gdzie to? Techno... Nie, nie technologia, biorę tylko... Prosto ja jadę? Prosto. Dobra. Hmm. No kurde. O, tu są kosiarki, dobra. I tą kosiarkę Lizard Z sto siedemdziesiąt trzy. Taką kosiareczkę pewnie kupimy, ewentualnie jak będą zwierzęta, nie? Czyli napiszcie w komentarzu, czy mamy mieć zwierzęta, czy, czy niekoniecznie, nie? No. Ej, ile w ogóle ten twój Ursus ma koni?
Mój ma siedemdziesiąt pięć? Czy siedemdziesiąt?
Ta? No to już mu siedemdziesiąt jeden, to w sumie mogę czwórkę kupić. Ale to tam może jak, jak się dorobię, nie? Bo na razie, na razie wiecie. Tam nie patrzcie na stan konta, bo to co ten, to, to, to kredyt muszę spłacić, także ten to muszę trzymać. Na razie.
No ale tu krzaki, muszę przyjechać podciąć.
No. Weź sekator i tam popcinaj.
<laughs> Sekator.
No. <laughs>
Motorówę wezmę.
Dwukółkę sobie wezmę.
No.
Na dwukółkę potnę. Będzie czym wpalić w piecu.
Będzie, będzie. A myślała, żeby połączyć te, te małe pola w jedno, czy, czy coś?
Które małe?
No to na przykład sto sześćdziesiąt dziewięć, sto siedemdziesiąt trzy, albo to czterdzieści dwa, czterdzieści jeden, czterdzieści na przykład.
To tamte, bo tam jest też, tam jest łąka, to sto ileś.
Aha.
To tam będę to właściwie, wiesz, robił, nie? Orał. A tamte małe nie, na razie zostawiam.
Ty, no ale w sumie czekaj, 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 bo jak mamy iść, jak tam jest łąka i ciekawe, czy pójdziemy w zwierzęta, to na razie z tą orką bym się powstrzymał, nie?
To nie wiem, zobaczymy też od ludzi, nie?
No.
Jakie będą, będą chcieli.
My tą, no, my tą siedemdziesiątkę szóstkę oramy, a to nie wymaga zaorania. Nie wiem.
No ale tutaj jest posiane chyba ten. Nawet nie wiem, co to jest posiane.
Aha, chyba, że... A no faktycznie.
Nie mogę tego wykosić.
Słonecznik. Co ty żeś <laughs> zrobił? To to był...
Przez przypadek.
Kurde. Gdzie, gdzie to...
Słonecznika, ja nie mam przystawki do słonecznika, wiesz?
No. A no, w sklepie nie mają, chyba nie zamówili.
Do bizona na pewno.
A to do, do tego, do kukurydzy. To też można kukurydzą ten y, słonecznik y, przystawkę do kukurydzy. Ale to tam nie, na razie nie będziemy się w takie te bawić. Ile to na godzinę jedziesz?
dwanaście.
To ja też jakoś ci, nie wiem, doganiam dziwnie. O, kurde.
O.
<clears throat> Milimetry, normalnie ja to wyliczyłem, panie. No. Słaby skręt ma ten Zetor. <clears throat> Co ja bym tu trzydziestkę narobił, panie. <clears throat>
To co, tutaj u mnie pewnie robimy orkę. Potem pojedziemy do ciebie, nie?
No, można. A później to se poramy poza odcinkiem chyba, nie? Już resztę.
Ta, ta.
To kurde, to, to jakbyśmy mieli to ten, yy, orać wszystko, to jakbyśmy... Jak odcinki po dwadzieścia minut mają trwać, to... To i trzy odcinki chyba.
Cztery odcinki z orania.
No, trzy, cztery.
To nie, to zanudzilibyśmy wam. Nie, no to dzisiaj siewów nie zrobimy, <laughs> na pewno.
W kolejnym odcinku siewy, nie?
Ta, w kolejnym odcinku siewy, później jakieś opryski, nie. Ta, siewy, później opryski, no i później żniwa, nie? Musimy jeszcze jakieś nawozy kupić na ten, yy, nasiona, jakieś opryski. Bo to teraz tanie, widziałem w sklepie.
Wow!
Co to się...
Wyciągło mnie z bruzdy.
Jać. To panie, czte-, napęd na cztery i cię ten wytegowało.
Ta, ta. Czasem tak bywa.
Tak. Tak jak mówisz. Kurde, brudny ten, ten, trzeba by go umyć. Ten Zetor.
Jak się robi, to się brudzi, nie?
No właśnie.
Czekaj, czekaj.
Uch, kurde, i po chodnicy by było.
On nie będę na drogę wynosił błota.
No. A to w sumie polna to tam. Na asfaltowej to tam by się wójt przyczepił, ale tutaj to. No i tak se tu pracujemy. Jak widać,
Trochę tutaj zejdzie, nie? Z tą orką.
zejdzie, to to pole kończymy chyba i koniec odcinka, no bo już jedenaście minut odcinka, jak ma po dwadzieścia minut trzydzieści trwać, to, to ten. Chyba że u mnie jeszcze zaczniemy, nie? Zobaczymy, bo to już połowa chyba jest.
No, gdzieś tak będzie.
Ta. Już oramy z, z dziewięć minut, tam dwie, dwie minuty na dojazd chyba. Nie no, krócej chyba oramy, nie wiem zresztą. Może z tej kabiny, z tego, z tej widoku, <laughs> kurde, z lotu ptaka wam nagram. Teraz. Nie no, ale kurde, ten Zetor to z czwórką by se poradził, myślę.
Mówiłem ci, bierz czwórkę. Nie, nie, trójkę sobie wezmę.
No myślałem, że nie da rady, a tu kurde zdziwienie. Leci elegancko. Że coś tak trochę w...
Ja myślę, że mój by z piątką sobie dał radę.
A nie, nie wiem. To co byś na pięć centymetrów chyba musiał orać.
Czy ja wiem? Tobie bym sprzedał tego, a kupiłbym nowego.
Ile byś dał? Ile byś yy, chciał za niego?
Nie wiem, musiałem pomyśleć. To funkielnówka prawie, nie? To wiesz. W cenie...
O!
Ta, ten wjechał. Sąsiad, bo nie będę cię wychodził, wyciągał potem.
A to woda tu stoi i stoi. Ta, właśnie, żadnego hola w sklepie nie, nie mają. To jest problem. Ale czekaj, bo jak skończymy to pole, to zobaczymy, czy ten da se z tą czwórką radę. Tam mi pożyczysz.
No. Ja może bym zobaczył z piątką, czy da radę.
No.
Pożyczyłbym od nich tam ze sklepu. Jakbym dał, to bym...
Ej, czekaj, zatrzymaj się na chwilę, ja zdjęcie na miniaturkę zrobię. Bo wiesz. Jakieś trzeba, nie? O. Tam się ustaw ładnie koło twojej machiny.
Rób beze mnie.
Kurde, chudy by się pasowało wyłączyć, ale to tam. To się wytnie, dobra. O, nie, nie, nie to. <laughs> O, zrobiło się, tylko że dwóch ekranów, ale to tam trudno już. Dobra. Edek, pal go, jedziemy. <laughs> Dobra, gazujemy. Ciekawa jaka temperatura, chyba. E, jeszcze w miarę, na zielonym to nieźle. A ty masz sąsiad płynem zalane, czy... Czy wodą?
Co, Ursusa?
Chłodnicę.
Chłodnicę? No to kupiłem, nie? Kupiłem jakieś tam za pięćdziesiąt złotych, wlałem.
Na mi trochę cieknie, to wodą zalałem. Wodą, ale no to kurde jeszcze przymrozki są, jak widać. Teraz zero stopni jest, w nocy tam minus... No tam na minusie, bo ja nie patrzyłem na termometr ile, bo ja tam... Wiecie. <clears throat> Nie chciało mi się wstawać z łóżka, nie? I patrzeć ile tam na minusie.
A dzisiaj coś zapowiadali na minusie? Na wieczór?
A zaraz zobaczę, czekaj. Yy, pogoda. Tak, jest. I śnieg ma nadsypać.
No kurde.
Czekaj, dzisiaj wtorek, ta.
No tak, minus... No tak koło zera, nie? Ale może tam łapnie trochę więcej. Kurde, ja tutaj patrzę na pogodę, a mi tutaj ten źle ciągnik jedzie. W poprzednim odcinku nie zrobiłem zdjęcia na miniaturkę, ale to tam. To tam trudno. O, tutaj tak, elegancko, cyk do góry, cyk do przodu. Rewers by się przydał, nie? Bo rewersu nie ma.
Hm. Ja mam.
Ty masz?
Mam.
Kurde. To ja nie mam.
Po lewej stronie, przód tył.
<clears throat> Ach, piękny dźwięk tego Zetorka. Ja sobie elegancko siedzę, jak widać.
Brudne mam lusterka i tak średnio ci widzę w lusterkach.
A ja mam lusterka jakoś tak strasznie na boku. A nie, no ja, ja lusterka jeszcze czyste mam. Ale fajnie w lusterkach w tym Zetorze widać. Wyraźnie. <clears throat> Ciekawy, czy mi ten pamięci w ty- A nie, no wystarczy pamięci. Bo na dysku D tam, na dysku D to ja mam ter jeden terabajt chyba prawie. To tam. Jakby na dysku tym C to tam chyba... To by tam nie wystarczyło na pewno, już by się skończyło nagrywanie. <clears throat> Ktoś tam pisze na Discordzie, nie wiem, czy to będzie na odcinku słyszalne, czy nie. Kurde, masakra. Widzowie piszą. Czasem nie ma kiedy odpisywać, się wkurzają, czego ja im nie odpisuję. A teraz jeszcze nowy film wrzuciłem. O właśnie, yy, czekaj. Yy, link do yy, kanału sąsiada będzie w opisie, jak coś. On ma Twitcha tam. Ta Twitcha masz, czy ty też YouTube'a masz? Tam coś na YouTubie nagrywasz?
Nie no, Twitcha mam, ja bardziej tam streamuję, tak jakby ktoś chciał.
No, no to linka do Twitcha. No, linka do Twitcha wam dam. Wam dam linka do Twitcha i... I tam tylko tego, G T A, nie?
No G T A, ale jakby będzie też dużo osób i będą chcieli jakoś farminga, to, to można zrobić coś na multi, jakiś save'a i można też coś tam.
Farminga. O. Tam, no.
Dobra, to sąsiad ja, ja tutaj zrobię poprzeczniak.
Dobra, to ja tam jeszcze skończę.
Hmm?
Głównie z G T A, ale no zobaczymy, nie?
Ta. Ale tam, bo się tam nie, nie da odcinków robić na Twitchu, nie? Filmów.
Nie da się, nie. To jest tylko do streamowania.
A. Aha.
Czy kanał na YouTube też mam, ale go nie, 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 nie używam, nie?
No tylko do komentowania, do takiego tego, nie?
O.
<clears throat> Także ten. Ile minut jeszcze? A, osiemnaście minut, to jeszcze tam zdążymy na moje pole tam zacząć chociaż, nie? <clears throat> No tutaj nie wiem, czy wezmę na, na jeden pług? Chyba nie. A to. A, ty jedziesz za mną.
To jadę, jadę. Ale mu dajesz tam w palnik.
Ta. A temperatura? O kurde, już na czerwony wchodzi. Ale to tam. Jak będziemy jechać drogą, to się trochę schłodzi. Nie no, zator nie kręcony, także. Jakby był kręcony, to chyba by się bardziej grzał, nie?
Raczej.
Ale nic nie kręcone, to tam, wiecie. O. Hmm, rzućmy okiem na pogodę. O ty, ej, wiesz, że ty ma, my mamy kurnik i starą oborę? Znaczy się, chyba ja mam, to ty chyba nie masz, nie wiem. Stara polska obora i kurnik. Kurde. Nawet nie wiedziałem.
Ale co? Gdzie? Postawioną?
No ja nie wiem, gdzie to jest.
Na, na gospodarstwie?
Ja żem nie widział. Tyle lat mieszkam tu, a nie wiedziałem. Dobra. Dobra. I no to chyba tutaj już skończę to, nie?
Ja cofię jeszcze i lecimy.
Ta, do mnie na pole. Nie wiem.
Czekaj, nie jedź w moją stronę, bo ja jadę tam.
Aha.
Ja cofię. Wiesz?
To ja tutaj poprzeczniaka jeszcze, bo tu gdzie nie, gdzie nie, nie, nie zrobione. No. Ach, elegancko, dobra. Teraz na którą moje pole można jechać? Na któro, na które się chyba mówi, nie? <laughs> Czekaj, bo tu jest rzepak, rzepak zasiany.
Nie wiem, prowadź.
Nie, to jest zebrany. Zebrane jest. Hm.
Ty masz tylko dwa, więc nie masz wyboru.
Tak. No ale wymaga, obydwa wymagają zaorania, także trzeba lecieć, nie ma, nie ma wyjścia, no. Słuchawki na, na uszy trzeba sobie ubierać, żeby nie stracić słuchu. Bo to głośne te maszyny, sami wiecie. Ale tutaj
Ale błoto.
ktoś się wpakował ładnie.
Czekaj, które to moje jest to? To jest moje, o tu.
Nawet nie wiesz, które twoje pola.
No panie, no to jak świeżo, świeżo nabyte to...
Gdzie ty to je, gdzie, gdzie to jedziemy wreszcie? Nie to, to jest to, tu sąsiad.
A, kurde. <clears throat> Ej, to weź odepnij ten pług i zobaczymy, czy ten...
Tutaj ci dam.
Nie mogę tak.
To to jest twoje pole, tutaj.
A no faktycznie, tam jest, no. A głośny ten twój ciągnik.
To ja jadę po piątkę.
Nie, to czekaj, bo... Nie, może potem se kupisz.
Albo ja wezmę trójkę.
Bo ja tylko na, na testy, nie?
Ja biorę trójkę. Chłopie będzie dwadzieścia na godzinę jechał z tą trójką.
Ty leci, patrz! dwanaście na godzinę leci. Panie, no to kurde. To dawaj, ty z trójką już leci jak coś.
Jadę, jadę.
A zobaczę jaki mu ja...
On w ogóle nie czuje, on w ogóle nie czuje.
No. <laughs> Ty masz... A, patrz, jak u ciebie na gospodarstwie jest kupione, to u mnie nie pokazuje, że mam to kupione. No to dobrze w sumie. No ale piątka jakie ma zapotrzebowanie mocy? Piątka ma siedemdziesiąt siedem koni zapotrzebowanie, a czwórka sześćdziesiąt cztery. A ten Z ma pięćdziesiąt jeden, więc... No ale daje se radę, no. No a ty ze światłami ten... Ja też sobie mogę w sumie włączyć. <clears throat> Dobra. Chyba będziemy powoli kończyć, sąsiedzie. <clears throat> Bo to wiecie. Żeby was nie zanudzić, bo to cały czas orka, orka, to... To wiecie. Także wy, wysiadaj, sąsiad. Y, no.
To dojedziemy do końca i...
O kurde. No, w kabinie trochę ciszej. <laughs> O, uważaj, żebyś mnie tam pan... Bo to twój pług... A, to twój pług zresztą i twój ciągnik, to tam nie...
Tak, pewnie.
<laughs> Nie szkoda. <laughs> Dobra, sta stawiaj tu...
Dobra, wjedź tu na środek i...
No. Tu koło mnie. Ładne pożegnanie zrobimy.
A, też se zgaszę w sumie. Dobra. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Yy, no to co dziś, co dziś robiliśmy ciekawego? No tylko orka, nie? Orka i, i tyle. To widzimy się w następnym, w następnym tam pewnie jakieś siewy, jakieś coś. Co sąsiedzie będziesz siał?
Ja będę siał u mnie tutaj na tym polu.
No?
Myślę, że będę tutaj siał pewnie pszenicę, nie?
No, a ja jeszcze zobaczę. Nie wiem. Mam...
A raczej pszenicę.
Ej, a masz stół do rzepaku?
Mm, nie wiem.
Nie.
Powinienem mieć. Ale jak to, to, to wypożyczę, nie?
No. No. No to tak, że jak... No bo jakbyś miał stół, to byśmy... To bym ten... To bym rzepak zasiał.
No. Ale nie, raczej mam, to ci wykoszę, nie?
Hmm. Dobra. Ty wykosisz, ja tam będę sobie odwozę, później jak u siebie będziesz kosił, ja ci będę odwoził i współ-, współpraca elegancko, nie?
Dobra. No. No ja w kolejnym odcinku będę siał, nie? Ty pewnie będziesz dalej orał.
No. Pewnie tak. No to także cóż, dzięki za oglądanie. Widzimy się już w kolejnym odcinku. No i cóż, nie przedłużając, do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, cześć.
Siemano. Pozdrawiam wszystkich i zapraszam na kanał do mnie.
Link w opisie. Na razie, cześć.
Na razie.